Dzień dobry Państwu, witam serdecznie w audycji Rozmowy o Gospodarce, czyli Kapitał, Polityka, Jednostka. Moim i Państwa gościem jest dzisiaj Oskar Kida, prawnik, konstytucjonalista.
Witam Państwa serdecznie.
Takie pytanie, bo jest problem, jeżeli chodzi o nasze polskie prawo i jego wpływ na gospodarkę, bo to są systemy niestety naczyń połączonych i to, jak prawo jest robione w naszym kraju, wpływa na to, w jaki sposób jest prowadzona działalność gospodarcza. Czy w tym momencie ta dolegliwość prawa i jego skomplikowanie i przedłużanie się spraw, jeżeli chodzi o polskie prawo, jest bardzo znaczącym problemem, jeżeli chodzi o sytuację w Polsce w porównaniu z innymi krajami?
No bez wątpienia tak. Generalnie jeżeli chodzi o poziom skomplikowania, no polskie prawo no, do prostych nie należy, wręcz przeciwnie, ten system jest bardzo trudny i ludzie, którzy zajmują się, dajmy na to, prawem podatkowym, doradztwem i tak dalej, sami znają tylko wycinek przepisów, a i tak jest to wielokrotnie więcej niż ma przeciętny obywatel w swoim zakresie wiedzy. Ta biegunka legislacyjna, ta ilość po prostu aktów prawnych, która reguluje nam i działalność gospodarczą, i po prostu życie na co dzień, i przewlekłość spraw w sądach, i tak naprawdę w ogóle sposób stanowienia prawa, to wszystko wpływa na bardzo negatywnie na prowadzenie działalności gospodarczej w Polsce, no niestety.
A z czego to wynika? Wynika to z faktu, że nasi ustawodawcy po prostu nie mają pojęcia, nad czym czasami głosują?
No to <laughs> teoretycznie mamy coś takiego jak teoria racjonalnego ustawodawcy, aczkolwiek no, jest to teoria. W praktyce to wygląda różnie. No przede wszystkim tutaj mamy dwie rzeczy. Po pierwsze niesamowite wręcz tempo prac Sejmu i po prostu nasi kochani posłowie bardzo często nawet nie mają pojęcia, nad czym oni tak naprawdę głosują, po prostu nie mieli jak się zapoznać z aktami prawnymi, których jest tak dużo. A po drugie to jest wpływ prawodawstwa z Unii Europejskiej, które teraz to jest obecnie naprawdę znaczący procent polskiego prawa i tam ta ilość aktów prawnych, które trzeba implementować do polskiego systemu, też dodaje nam naprawdę całą masę pracy w polskim Sejmie, polskim Senacie, parlamencie.
A to wynika już z tego, że po prostu ci ludzie nie mają pojęcia o prowadzeniu działalności gospodarczej, a uznają i twierdzą, że znają się na tyle na prawie, żeby nam decydować i układać to życie?
No, <laughs> na pewno nie jest tak, że nikt tam wśród tych 460 posłów się nie zna na prowadzeniu działalności gospodarczej.
Poseł Jakubiak jest biznesmenem, także jeżeli o to chodzi, to
Natomiast tak, no to mówię, zdarzają się chlubne wyjątki w tej dziedzinie. Natomiast no, na pewno też nie jest tak, że zdecydowana większość posłów to są przedsiębiorcy. No tutaj no, nie oszukujmy się.
czy prawnicy.
Czy prawnicy, dokładnie tak.
Z tego, co ja się orientuję, to większość z nich jest po historii.
Tak, historyków jest dużo, Eks-nauczycieli i tak dalej.
Aha.
No.
Taka rzecz, czy w związku z tym, że ci ludzie nie potrafią rozumieć przedsiębiorców i co im dolega i te wszystkie rady, które podają różne think tanki jak Centrum Adama Smitha, czy Stowarzyszenie Przedsiębiorców Polskich, czy Lewiatan, one trafiają po prostu o ścianę?
No ja nie no, czy o ścianę. Wydaje mi się, że na pewno są ludzie, którzy już na etapie tworzenia prawa biorą to sobie do serca. Natomiast no nie oszukujmy się, ustrój mamy taki, że prawo i to, jak ono będzie wyglądać, dyktuje partia rządząca. No, w tym wypadku jeszcze bez koalicjantów, więc to już w ogóle jest jeden klub i jednowładztwo tak naprawdę. I oni po prostu, jeżeli mają taką, a nie inną wizję polityki gospodarczej, to taką będą prowadzić.
To znaczy oni prowadzą taką, a nie inną politykę gospodarczą, bo twierdzą, że wypełniają obietnice wyborcze, ale czy to jest jednoznaczne, czy rzeczywiście usprawniają proces? Mamy XXI wiek. W wielu krajach system rejestracji i prowadzenia przedsiębiorczości i całej tej otoczki prawno-podatkowej jest tak sprowadzony już do automatyzacji, że wszystko się robi przez internet i wysyła się po prostu pliki, a u nas to raczkuje fakt. Jest wprowadzony JPK, który trzeba regularnie wprowadzać, ale się okazuje, że tak jak przykładowo może przedsiębiorca wziąć i złożyć plik JPK swoim podpisem autoryzowanym. Przypomnę Państwu, że w Polsce jest wprowadzony system podpisu elektronicznego, uwierzytelnionego, który pozwala podpisywać w internecie poprzez kanały elektroniczne dokumenty w relacjach z urzędami, ale się okazuje, że mały przedsiębiorca, który nie ma pełnego podpisu cyfrowego, może złożyć deklarację JPK, ale już przykładowo deklaracji VAT 7 nie. Czy tu jest przykład kolejnej niekonsekwencji z tego, co wychodzi z Ministerstwa Finansów?
No, bez wątpienia tak. Generalnie w porównaniu z tymi krajami, nazwijmy to wysoce rozwiniętymi, to rzeczywiście no, my jesteśmy trochę na etapie raczkowania. U nas procedura założenia działalności gospodarczej, rozpoczęcia, no, do najprostszych nie należy, wręcz przeciwnie. Jest to naprawdę wymaga to dużej ilości pracy, a jednocześnie analizując na przykład pod kątem prawa karnego, karnego skarbowego i tak dalej, to daje też olbrzymie pole do nadużyć.
A czy to nie jest tak, że określone grupy interesu dbają po prostu o swój interes, żeby mieć pewność, że będą mieć zatrudnienie w sferze budżetowej?
Tak też może być. No, przy czym pamiętajmy, że w ogóle jeżeli chodzi o prawo gospodarcze i gospodarkę w Rzeczypospolitej, ona jest determinowana nie tylko przez ustawy, ale również przez ustawę zasadniczą. Jeżeli tam są problemy, a są, no to siłą rzeczy na dole też nie może być dobrze. Więc
No, konstytucja jest ustawą zasadniczą, z której wypływają wszystkie pozostałe prawa. No, a więc jeżeli został przywołany ten temat konstytucji i zapisów o gospodarce, jeżeli chodzi o konstytucję, to jak wygląda sytuacja z Trybunałem Konstytucyjnym?
dokładnie tak.
Czy to rzeczywiście jest niezależne ciało, czy to jest czwarta izba parlamentu, jak niektórzy mówią, że przepychane są rzeczy, które pasują obecnie rządzącej władzy tej czy innej, a nie, że tak powiem, dbają o interes obywatela.
No ja powiem tak, no na pewno nie jestem zwolennikiem tak daleko idącej teorii, że Trybunał Konstytucyjny, czy to za tej, czy za jakiejkolwiek innej władzy, to jest takie czysto upolitycznione ciało, gdzie się wsadza jakichś swoich nominatów i oni tam pod linię partii rządzącej będą wszystko przepychać, bo mamy przykłady tego, że nieraz rząd, rządowe projekty i tak dalej przegrywały rozprawy w Trybunale i ich było to uznawane za niekonstytucyjne. Natomiast, i tutaj to trzeba z całą mocą podkreślić, bywały też takie przypadki, gdzie coś, co było ewidentnie, ewidentnie naruszeniem po prostu praw i wolności obywatelskich, przez Trybunał po prostu przeszło niezauważone. I tutaj zamiast Trybunał stanąć na straży wolności obywateli, po prostu sprawę wziął i zbagatelizował.
A możemy podać takie przykłady? Czy sprawa OFE może być takim przykładem?
Tak, sprawa OFE jest bez wątpienia takim przykładem, gdzie już do tego stopnia to było, że tak powiem, rozdmuchane, że krążyły teorie, że prezes Rzepliński wtedy wysyłał zapytania do premiera Rzeczypospolitej Donalda Tuska, czy jakby on na przykład uznał za niekonstytucyjne podwyższenie wieku emerytalnego albo właśnie to zabór pieniędzy z OFE, to czy budżet by wtedy wytrzymał taką decyzję?
Jeszcze jakieś inne? A to jest...
No to nie, to czy budżet to wytrzyma, czy nie, powinno mieć wpływu na konstytucyjność czy niekonstytucyjność danego przepisu. No, szanowni państwo. Tak po prostu jest, że no, przepis albo jest zgodny z konstytucją, albo z konstytucją zgodny nie jest. Stan gospodarki nie ma co do tego tutaj nic do rzeczy. No.
Więc to jest słynny tam zapis, jeżeli chodzi, że w sytuacji krytycznej dla budżetu państwa Trybunał Konstytucyjny może wystąpić do prezesa Rady Ministrów z zapytaniem o skutki finansowe ich decyzji i w przypadku nawet jeżeli coś byłoby konstytucyjne, jak na przykład wspomniane OFE, czy wtedy byłaby informacja, tak, to stanowi zagrożenie dla stabilności budżetu państwa i w tym momencie wprowadzenie tej zmiany spowoduje poważne zachwiania, radykalne cięcia, jeżeli chodzi o wydatki, albo zwiększenie bazy fiskalnej i przyciskanie, żeby jeszcze więcej pieniędzy z podatnika wycisnąć.
Czy to w tym momencie ten Trybunał Konstytucyjny ma sens, bo w tym momencie jest pytanie o taką kwestię. Czy Trybunał Konstytucyjny dba o interes obywatela, czy dba o interes budżetu państwa? Bo budżet państwa to też jesteśmy my, tylko że my nie jesteśmy w stanie podejmować decyzji co do wysokości tego budżetu państwa, bądź też wydatków z tego budżetu państwa, jak słynna Polska Agencja Kosmiczna w swoim czasie.
No, <laughs> bardzo jaskrawy przykład swoją drogą, gdzie Polska wydaje nadal grube miliony na to, żeby kolonizować kosmos. Ale wracając do pytania, to generalnie tak, Trybunał stoi na straży obywatela i stoi na straży praw i wolności, natomiast tutaj trzeba rozróżnić, że Trybunał ocenia naprawdę przeróżne sprawy, bo z konstytucji wynika cały nasz system prawny, no nie tylko gospodarka, no i w bardzo wielu przypadkach tam obywatele rzeczywiście szukają pomocy w Trybunale, o czym świadczy choćby olbrzymia ilość skarg konstytucyjnych, która tam rokrocznie wpływa do Trybunału. Natomiast w sprawach gospodarczych, gdzie już jest to newralgiczne, powiedzmy, dla interesów państwa, no tutaj można mieć wątpliwości, czy rzeczywiście Trybunał jest w pełni niezawisły. Ale to nie ma nic wspólnego z tym, co się wydarzyło w 2015 roku, bo to po prostu sama zasada powoływania sędziów do Trybunału i ich skład tak naprawdę od jego powstania już budzi tego typu wątpliwości.
Czy to w takim razie należałoby dokonać takiej zmiany w prawie, w Konstytucji, że Trybunał Konstytucyjny i sędziowie Trybunału Konstytucyjnego są wybierani też w wyborach powszechnych jak prezydent? I w tym momencie też wprowadzenie zapisu o referendum do odwoływania takich sędziów, jak proponuje Kukiz 15, jeżeli chodzi o kwestię posłów i radnych, że można ich w referendach usuwać, jeżeli nie będą wypełniali swoich albo obietnic wyborczych, albo będą się sprzeniewierzać dobremu interesowi lokalnej społeczności, bądź też swojego okręgu wyborczego. Czy to by zmieniło sytuację, jeżeli chodzi o percepcję tych sędzi w Trybunale Konstytucyjnym, że oni nie są zależni od polityków i rządzących, bądź tej czy innej frakcji, bo nie chodzi mi tu o obecną rządzącą koalicję Zjednoczonej Prawicy, tylko czy byłoby to lepsze rozwiązanie.
Znaczy, ja generalnie nie jestem zwolennikiem wybierania władzy sądowniczej w wyborach powszechnych. Już tłumaczę dlaczego. Mianowicie chodzi o to, że akurat sędziowie muszą mieć naprawdę bardzo poważne kompetencje, z których obywatel bardzo często nie zdaje sobie sprawy. Taki przeciętny obywatel, co mu w niczym oczywiście nie ujmuje, tak jak ja nie muszę wiedzieć, czym dokładnie zajmuje się notariusz czy radca podatkowy, tak samo przeciętny obywatel nie musi dokładnie wiedzieć, czym na co dzień zajmuje się sędzia. To nie jest tylko tak, że on przychodzi na salę i wydaje wyrok, a sędzia Trybunału już zwłaszcza. Natomiast to, jak system skonstruowany jest dzisiaj, bo też nie każdy wie, Trybunał jest powołany po to, żeby kontrolować władzę ustawodawczą, żeby te akty, które wychodzą z polskiego parlamentu, sprawdzać pod kątem zgodności z konstytucją. A kto powołuje sędziów Trybunału? Powołuje ich Sejm, czyli jakby nie patrzeć władza ustawodawcza. To co to jest za kontrola, skoro ja sam sobie powołuję tego, kto będzie mnie kontrolował? No to jak mi się nie będzie podobał, to go sobie zmienię.
No brak tu, można tu spotkać się z zarzutem w tej logice o brak rozdzielności między władzami wykonawczą, sądowniczą, a ustawodawczą.
Tak jest, że tutaj trójpodział jest powiedzmy w pewien sposób naruszony i ja byłbym zwolennikiem przerzucenia mimo wszystko wyboru sędziów Trybunału zgodnie z zasadą równoważenia się władz na władzę wykonawczą. W Stanach sędziowie są powoływani przez prezydenta. Nie ma to nic wspólnego z kongresem, oprócz tego, że władza ustawodawcza po prostu zatwierdza ten wybór, może go ewentualnie odrzucić, natomiast nie może samemu sobie nominować kandydata na sędziego. I proszę państwa, uwierzą państwo lub nie, ale działa.
No właśnie miałem wspomnieć o systemie amerykańskim, że tam często w filmach słychać, że lokalny, tak zwany DA jest wybierany w wyborach powszechnych, a nie jest wybierany w sposób przez władzę wykonawczą.
Tak, bo sędziowie pokoju, i jeżeli my byśmy wprowadzali coś takiego w Polsce, to również uważam, że spokojnie można by ich wybierać w wyborach powszechnych, są na tyle, powiedzmy, pierwszą instancją, na tyle blisko ludzi, że rzeczywiście te wybory wtedy mają sens, bo to ludzie wybierają człowieka, którego znają i który ocenia tak naprawdę spory pomiędzy sąsiadami.
District Attorney.
Natomiast w Stanach również jest tak, że sędziowie już federalni nie są wybierani w wyborach powszechnych i w Polsce mimo wszystko trzymałbym się tego, że sędziowie już na tym poziomie sądów apelacyjnych, Sądu Najwyższego, Trybunału Konstytucyjnego, sądów administracyjnych powinni być mianowani. A to w jaki sposób, to jest do dyskusji, ponieważ w obecnym kształcie, powiedzmy, również sposób powoływania sędziów budzi całą masę zastrzeżeń. Patrz, niedawny spór o KRS i
Właśnie. Reasumując, czy po prostu to wynika z faktu, że ludzie są nieświadomi i nie mają tej wiedzy, jeżeli chodzi o to, o mechanizmy sprawowania władzy i wykonywania. Ale myślę, proszę Państwa, że tą odpowiedź uzyskamy po przerwie, na którą Państwa teraz zapraszam.